A tak wygląda na obecną chwilę, kiedy montuję. Elo, elo, z tej strony Michall1 i dzisiaj sobie pogadamy chwilę. Nie sądziłem, że tak szybko nam się uda wbić 100 subskrypcji. Naprawdę wam za to dziękuję. I tak jak było na 50 subskrypcji, tak też i na 100 będę robić Q&A. Nie wiem, czy się z tego cieszycie, czy nie. No i co? No i oczywiście zapraszam do pisania pytań do Q&A pod tym odcineczkiem. Też przez chwilę wpadłem na pomysł, że może zrobi się też jakieś muzyczne wideo, coś tego typu. Napiszcie, co o tym sądzicie również w komentarzach. I co mogę powiedzieć? To jeszcze nie koniec parkura. Jeszcze trochę będzie wrzucane w tym roku. Przez najbliższy okres prawdopodobnie, więc zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, bo to bardzo, bardzo wspiera tak chęć tego montowania, tego wrzucania odcinków. I co? I to tyle. Do zobaczenia niebawem. Elo, elo.